Witam. Dziś mam dla Was kuchenkę turystyczną firmy Esbit. Tutaj mamy oryginalne pudełko, w jakim przychodzi taki zestawik. Jest to kuchenka ze wzmocnionego aluminium, dzięki czemu jest lekka. Jest dosyć fajnie pomyślana, ma parę minusów, ale o nich później. Proszę zobaczyć. Przychodzi ona w takim pudełeczku, w takim koszyczku. Po otwarciu tego koszyczka mamy cały zestaw. Ten akurat model składa się z dwóch pojemników. Wiem, że są inne modele, które mają tylko przykrywkę. Ja wolałem ten model, gdyż ten pojemniczek też można użyć. Ten mniejszy, jak sami widzicie, bardzo poręczny, mieści około 470 ml wody. Większy, który od razu jest całą obudową, mieści około 950 ml. Tu akurat na miarce mamy 800. Także jako maksimum. W zestawie znajduje się też palnik, do którego możemy wlać spirytus. Ja akurat użyłem denaturatu, koszyk i w środku taki stojaczek na paliwo stałe, czyli na te kostki, które firma Esbit produkuje, ale też produkują inne firmy, które na przykład robią je do rozpalania grilli lub ognisk. Czyli cały zestaw jest dość prosty. Ja Wam tu pokażę. Składa się z 5 elementów. Wszystko jest lekkie, ładne, poręczne. Do tego nie można się przyczepić. Jak sami widzicie. Tutaj jest ten stojaczek. W stojaczku mamy ten żarnik. W środku żarnika, zakrętki od żarnika znajduje się uszczelka, więc spokojnie możemy wlać tutaj każdy płyn, czyli spirytus czy denaturat, który będziemy używać. I zakręcić. Ten płyn się nie wyleje. To jest bardzo mądrze pomyślane. Tak wygląda w momencie zainstalowania. Jeżeli odkręcimy wieczko, podpalimy i chcemy zgasić, mamy tu takie małe urządzonko, które możemy użyć do zgaszenia lub przymknięcia ognia w ten sposób, otwierając delikatnie i wkładając czy to z wierzchu, czy, już Wam pokazuję, czy nawet przez tą klapkę tutaj od przodu. Zobaczcie, spokojnie się to mieści.
Małe naczynko może służyć jako patelka, duże litr jest wystarczający do tego, żeby zagotować wodę. Nie wiem, w jaki czas podaje firma Esbit na zagotowanie się wody. Ja użyłem denaturatu jako paliwa i na zewnątrz przy temperaturze około 0 stopni trwało to bodajże około 17-18 minut. Także proponuję rozpalać tą kucheneczkę przed zrobieniem biwaku. I akurat po skończeniu zrobienia biwaku, po przygotowaniu wszystkiego namiotów, mamy ciepłą herbatkę, która się nadaje do grzania. W ten sposób ustawiamy sobie palniczki i możemy sobie spokojnie odejść na bok. Plusy. Plusy zdecydowanie jest to, że ten zestaw jest taki zbity, fajny. Jest bardzo lekki. Sprawdził się w terenie. Powiem wam szczerze, że musiałem go dłużej poużytkować, żeby powiedzieć o jakichś rzeczach, które mi się nie podobają. Oprócz jednej, że już wam pokazuję. Po złożeniu tego zestawu, proszę bardzo, jest on troszkę, mało powiedziane troszkę, ale jest głośny. Zobaczcie sami. Mając go w plecaku, nawet w koszyku, idąc z nim, no ja chciałbym, żeby było mi tak słychać. Ja użyłem kilku patentów, żeby to zmienić. Dosyć prostych patentów, czyli szmatka i parę herbat. Najpierw włożyłem sobie tą szmatkę tutaj. Herbatki poszły naokoło, czyli już w tym momencie wygłuszyły mi tutaj całe to urządzonko. Palniczki też sobie elegancko weszły. Tak, zamknięcie. Po zamknięciu w ten koszyczek nie ma żadnego problemu, żeby z dźwiękiem, także nie słychać go w ogóle. Jeden minus, mam sporka, którego nie jestem w stanie włożyć do środka, a szkoda. Mogę go jedynie przypiąć z boku. Zobaczymy, jak długo wytrzyma ten koszyczek cały. Gdzieś mi się on właśnie zapodział.
Ale przy tak małym zestawie, zobaczcie, w dłoni jest on bardzo, bardzo lekki. Do lasu nadaje się idealnie, na jakieś pikniki, wypady. Waga takiego produktu to 417 gram, czyli sami widzicie, nie jest to dużo. Sprawdza się w 100%, godny polecenia. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś sugestie, proszę piszcie pod filmem. Zawsze pomoże mi to w spojrzeniu w inny sposób na produkt. Jeżeli Wam się podoba opis, lajkujcie. Jeżeli nie podoba się, nie lajkujcie, ale napiszcie, co Wam się nie podobało, żeby następnym razem, żebym mógł to zmienić. Dziękuję bardzo. Cześć.